Siema, dzisiaj rajduję sobie sam, bo niestety nie mam ekipy, bo mnie wyrzucili.
Please don't go.
Rajduję sobie sam, nie wiem, jakąś bazę na zimie. Dobra, i <laughs> idę.
Siema!
Jak to wyleciało? Dobra, macie już ceki?
Nie.
Może
To ja
Nie.
klitę pierw zróbmy.
Przyniosę kurwa ceki.
Ja już mam.
To materiały na totem weź jeszcze, znaczy nie na totem, tylko na
Ile chcesz kurwa
Ja mam
klitę.
tych cek?
totem.
Na materiały na klitę na razie.
Mosiu, ja biorę. Na początku klitę, Mosiu, bierz. Na klitę.
Dobra, biorę 10 ceki i itemy na klitę.
Dobra.
Znaczy, patrzcie, tutaj,
30 tych cek weź.
Dobra, niech weźmie 10.
ej, patrzcie, tutaj możemy się obgrodzić murem na szybko.
Ej, napiszcie wszyscy na czacie, przywitajcie się z YouTube'em, wszyscy na czacie. Na 3-4. Wszyscy nieruchomi. <laughs>
Dobra, 3, 4.
Mosiu, ty wziąłeś już, ta?
No i elegancko.
Mosiu, wziąłeś rzeczy na klitę, ja mam totem.
Tak, mam dwa totemy, trzy nawet.
Trudno. To odłóż je, bo ja miałem wcześniej już.
Jebać. Biorę.
Ty.
Nie przeze mnie, tylko Apollo anulował TPK.
<laughs> Jakie TPK anulowałem, co? Na pewno nie dostałeś.
To przez was dwóch.
Czekajcie, bo nie wziąłem jeszcze autorki.
Ej, Synthetic? Ci napiszę zaraz.
Ej, daj mi odrodzenie.
Ej, Mosiu, masz crafting? Dobra, ja zrobię. No, powaliło kogo? Który mi to rozbiera?
<laughs> Może tak totem zrobiłeś, że ci znika.
Ta znika, tylko ktoś sobie idzie od boku <laughs> i rozbiera połowę.
A kto tam stoi pod skałą i się patrzy w górę?
User joined your channel.
O, biegnie.
Weź to auto, ja zaraz je tu włożę.
Pizda.
<laughs> Ja zrobię garaż, weź mi to auto.
No, będziesz to długo.
Ja już to zamurowuję.
No.
To nie jest gum.
Ty menelu.
11 cek miał na sobie.
<laughs>
Oto kurde złodziej!
Wiecie, że pierwsza pójdzie na 3, potem już będą szły po jednej.
No to jeszcze nie pójdą. No tak, standard.
Jaki rak plątowania.
Ja bym zaplantował, że na dwie by zeszły.
Sador plantuje to.
Tak.
No tak.
Moje itemy dawać, galoty moje.
Kamienia mi zabrakło.
I plecak mój.
Nie, nic nie mam.
Jaki rak plątowania.
No i ceki też Pikus możesz dać, nie?
Pierwsza zawsze leci na 3, już chciałem wiedzieć.
Nie! Ja umiem na dwie zaplantować. Pierwszą.
No to plantuj szybko obok.
Przydałby item.
<laughs> Zaplantowałbym ci i bym ci pokazał.
<coughs>
Ale
I wszyscy biegną, nie wiadomo.
Suńcie dupkę, nie tu, nie tu, nie tu!
Owrogi miał?
Suń się, nie tu.
Dobrze.
Tam jest ej, tam kamień już jest potem.
Dobrze.
Nie tu.
To nie tu. Buguje ci się ceka.
Nie, zbuguje się, zbuguje się. Update, Pikuś.
Zobaczysz, że nie.
Update.
Mówiłem, apsi górą!
Macie ceki, wyrzuciłem 10 cek.
Pa, Pikuś, zbuguje się.
No patrz, że nie. Jestem mistrzem plantów.
Popatrz.
Po obciąganie.
No i co?
To może ci siadło.
Ej, ostatnia żelazna chyba i kamień będzie. Chociaż to może... Tak tylko góra jest chyba zrobiona.
Kurwa, zdążył już.
Nie, będzie żelazo.
Wszyscy biegną.
Tym się... Kurwa, wycieczka jakaś?
Tak, a co? Coś nie pasuje? Chcesz lotkę z ekipy?
<laughs>
<laughs> Mój murzynku.
O!
To niezłe lagi.
Ładna długo pikała.
Co tu miał? Nic ciekawego.
A dać pompę moją. Mosiu, o, ale masz w ryj, Mosiu.
Ej, pompy tam nie było.
Nie, wcale.
No nie? Tam była tylko złota siekiera, dzida, kary i młotek.
Rodzia do klanu dołącz.
Proszę.
A weź mnie jeszcze też.
Niuku do klanu dołącz.
Twoich temu tam pompy nie było, geniuszu.
Jak nie było?
Przecież byłem w klanie, lol.
Ej, na dół, na dół, na dół
I oddaj mi moje
Syntetik do
A.
spodnie,
klanu
plantuj, tak jak ja
plecak i
dołącz.
splantowałem.
wszystko.
Jak ja jestem w klanie, Rodziu?
A, Apsik. Apsik, gdzie jesteś?
Jest.
Oddaj mi.
Jak, tak, Pikuś?
Tu łap źle, teraz
Moje to.
No tam no.
przeczytałem.
Tak najgłębiej tam.
Jaka była ten, żeby zaakceptować?
Tylko ej, zmień
Ej, oddaj mi jeszcze.
TPA.
kolor.
A dobra,
Join.
Klan.
nieważne.
I clan join.
SK. Tylko zmień kolor, żeby wszyscy mieli.
Klan join nazwa.
Zmień kolor.
Wilku, już jestem w klanie.
Dobra.
Totem.
Nie, po zmianie
Jest to o tym. Tam nic nie będzie.
Gdzie totem wy macie, bambiki już?
Manifested.
A nie, to skała, dobra.
Tam jest totem. Ej, weź zmień ten.
Co za...
Ej, zmień klan.
Jest tam totem w powietrzu, widać.
Pikuś do klanu dołącz.
Już, już, już. Kurde, wiedziałem, za szybko, za szybko.
To tam jest?
Klan join SK.
Nie, to nie totem.
Jesteś inny.
Weź daj czerwony kolor, będzie dobrze.
Ej, tu jest totem za tym, czekaj.
Zmień kolor, żeby każdemu się nick pokazał.
No jest tam totem już.
Tak.
Zmień, dowódco, zmień kolor.
Zmień kolor.
This is fake, this is fake.
No właśnie nie mogę, czaisz?
Klan tag color red.
Ja ci coś napiszę. Albo przeczytam ci.
Dobra. This is fake.
Wszyscy cekę wpatrzeni, nie.
This is fake, man.
No, też mi tak wydaje.
Pewnie tam.
This server doesn't allow clan owners to change its clan tag color.
This is not fake.
A, dwa staki burka.
Tuż.
Trzy staki tłuszczu.
Paweł Mirasek.
Dwie ceki. Dwie ceki.
Dobra, nie zbieraj, nie zbieraj, bo...
Trzy staki burka.
Totem, totem!
Nie rozbieraj, nie bierzcie tego, bo chcę nagrać. Nie bierzcie tego niczego.
Totem rozwalcie.
To wkładam do skrzynki. To, kto to był w ogóle?
Dobra, ja już
To niezły fake.
Tłuszcz, tłuszcz. Gdzie te ceki? Jeszcze gdzieś tu z boku?
W Workbenchu.
Workbenchu.
Aha, dobra.
O, żelazo.
Ma klucz do maszyny.
Dwie ceki, nieźle. Tłuszcz, ceki, spoko.
Już wziąć?
Dobra, zbieram.
Dobra, bieramy.
Akurat wszyscy rozbierają.
Kurwa, jakie parę mogą to.
Dobra, enter nagrywamy.
Ja tam przywyglądam.
To nie jest czasem szczelina od góry, czy nie?
Nie, to jest prosto zaczęli.
Nie, to jest, nie, to jest za zwykłe.
Tepajcie do nas, tepajcie do nas.
No to ten.
Do kogo?
Jaki nick?
Pikuś, pikuś.
I Festet.
Pikuś.
A gdzie wy jesteście? Bo ja auto mam.
Dwalicie auto.
Już akceptuję.
Tepaj, pikuś.
Już.
Pikuś.
Nie no, gdzie wy jesteście? Gdzie mam jechać?
Ile chcesz wziąć pikuś na start?
Na razie nic nie wiesz.
Nie bierz na razie.
Pikuś. Pikuś.
Dobra.
No.
Tylko musimy uważać, bo tam jest baza taka też duża. Tą.
No to zrobimy sobie tu wypadówę, no nie?
Miałem 40 sekund do TPK.
Tu przed Ksedolem.
Dokładnie.
A nie tutaj? Wyżej? Na te dwa?
Daj mi jechać.
Dobrze plantuję.
No go, go, szybko, to musi być szybko.
Tylko pikuś nagrywanie włącz.
Ceka za ceką, ceka za ceką to musi być.
Jak mi się wydaje, że wy chcecie to samo rajdować, co ja znalazłem. I to w górę?
Na jesieni.
No to jest góra.
A. A tutaj patrz, tu jeszcze masz bazę, widziałeś? Festet. Na prawo.
No to też można piknąć zaraz.
No właśnie ja chciałem teraz jechać na to.
Następna ceka, go, go, go.
Poszła.
Wróg plantuj.
Nie proszę, ej, bo wy tam w 10 stoicie.
Wróg plantuj, ej.
No odejdź mi stąd.
W lewy róg plantuj na dół. W lewy róg.
Ej, na ile to jest tak?
Jak najbliżej tu, w wilku.
To mało, bo to duże betony dał.
O.
Daleko jeszcze?
Kto zdjął tamtą?
No.
Ja mam.
No dobra.
No to lecimy, no nie?
No.
No a jak?
Widziałeś, jaki jestem planter?
Znowu wszyscy w cekli.
W skrzynce szpera.
Szybko, nie wytepa skrzynki, dawaj go.
O, już skrzyneczki, już.
Już wytapujesz?
Ej, lewy róg zawsze plantuj, Co?
Raczej nie.
O, raczej nie powiedział.
Raczej nie, gościu, jak ty nawet nie wyjdziesz z bazy, żeby się bronić, to co ty?
Już chyba wytepą.
Dawaj, dawaj, ceka.
No wytepa na pewno też nie będzie trzymał tych itemów.
No wiadomo.
Albo wyrzuci na ziemię.
Ale ze wszystkich na pewno, wszystkiego na pewno nie
Nie będzie muru.
Ale nie będzie miał.
zabierze.
O, skrzyneczka.
Skrzynki na lewo mogłeś splantować.
Auto jedzie.
To my, to my, to my, my.
Pak, klepię skrzynki.
Od razu drugą plantuję.
Szybko żelazne klepią.
Auto! Czy to nasz?
To my, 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 to my.
To my!
Autem bliżej podjeżdżać.
Wiesz, odrodzenie, Niuk.
Gdzie jest odrodzenie?
Ja z skrzynki.
Skrzynki, skrzynki, szybko, szybko. Widziałem go dawać dynamit. Ceka, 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 plantuj cekę, szybko, ceka.
Ale gdzie?
Plantuj, no
Na skrzynkę, beton.
Na beton.
Tyle gdzie? Plantuj.
Kto plantował?
Trafić, żeby nie wytepał tylko.
Trzy ceki położyli.
Leży!
Leży!
Defuj jedną.
Defuj!
Plecy mam.
Jedną defować.
Plecy!
Leży.
Nice.
Defuj! A, dobra.
Zdefowałem jedną.
Skrzynki zbierzcie, skrzynki, bo tam ceka w którejś.
Wlatujemy.
Tam ceki w którejś.
Szybko! Walić szybko, odsuńcie się, odsuńcie się!
Ja już tu zbieram część ciała.
I wlatywać, wlatywać,
Gdzie ceki poleciały?
Go, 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 wlatujemy.
wlatywać.
Wywaliło mnie.
To tam gdzie?
Totem zamurowali na pewno gdzieś za nami.
Próbowali totem. Dawać następny, dawać następny.
Pytam się, kto zebrał ceki.
Za skrzynkami, nie wiem.
W skrzynkach może.
Tu gdzie jest, czekajcie, gdzie jest ukośne? Tu gdzie jest ukośne, wal.
Szybko.
Kto ceki wziął?
Halo, ceki, info!
Ja mam jedną cekę, gdzie plantować jedną cekę?
Pytam się, kto ceki wziął.
Sorry, Rodzio. Nie wiem, ja nie brałem.
Kto ma ceki, no?
Ja mam jedną.
Pytałem się.
To niezłe zgranie.
No to plantujcie.
Mam jedną cekę.
Gdzie?
Tu gdzie jest ta ukośna. Tu gdzie Ksadol stoi, tu gdzie Ksadol stoi.
Łapcie cekę, rzuciłem, Pikuś.
Odejdź.
Ja pierniczę, tak wolno to.
Tu gdzie Ksadol.
Już wytapał. Chyba że dostał tylko strzała.
A ja jednego zabiłem, chyba ja.
Dostał.
Nie wiem, ktoś zabił.
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Mówiłem, żebyście ceki zebrali, bo w skrzynce gdzieś były. Dajcie dzień.
Jeszcze jedna.
Nadal nie pykło. Jeszcze jedna.
No już wytepali już.
On jest tutaj albo tu na lewo. Tu gdzie ta skrzynka.
Czekaj.
Tylko nie wytepuj!
Dajcie dzień.
Odejdź. Odejdź stąd.
No odsuńcie się.
Zlatywać.
Nie ma.
Jest totem.
Jest.
Nie jest.
Nie sięgnę. Nie sięgniemy.
Odejdź.
Jeden niech sięgnie. Nie pakujcie się wszyscy.
Miejmy godziną.
Aj, festet.
Jest, mam, mam.
Dawaj, rozbieraj.
Otwieraj.
Rozbieraj, rozbieraj, szybko. Szybko.
Wytepali.
A pierdolę.
For fun. Łe.
Jest PP Sant jakiś no name.
Pizdy.
Ej, zobacz kto. Zobacz kto.
No bo sprawdziłem.
JP Santos jakiś no name ogólnie.
Teraz skrzynek z cekami szukamy.
Nie ma.
Nie ma, patrzyłem wszystko już.
Zabrali.
Nie, bo gdzieś tu powinny być. Bo wybuchła ceka i skrzynka musiała gdzieś polecieć.
Może w skałę mogę wpaść.